Dzień dobry, to jednak zima. Taka zima, powiedzmy, jeszcze średnia, bo troszkę przymroziło dopiero drugi dzień i dzisiaj raz chmury, raz piękne słońce. Ja na miejscu przed chwilą zajechałem, no i trzeba działać. Spadło kilka centymetrów śniegu. Ostatnie dwie noce to mróz i to mróz taki po pięć sześć stopni. Niby jeszcze kilka dni ma się taka temperatura utrzymać, więc bardzo dobrze, że sobie zabezpieczyłem ostatnio piwnicę, pozakręcałem wodę i tak dalej. Oto jestem w tej chwili spokojny. Dzisiaj, no to po prostu jak wychodzi słońce i na słońcu gdzieś tam w takim zaciszu jest w miarę ciepło, ale jak tylko gdzieś tam hula wiatr w takich korytarzach albo na otwartej przestrzeni, to jest chłodno. No, zobaczymy, jak będzie wyglądał dzisiejszy dzień. Chciałbym, żeby troszeczkę słońce wyszło, to bym sobie zrobił jakiś malutki spacer, a potem wiadomo, że remont. Ale cóż, w oczekiwaniu aż wyjdzie słońce zza tych chmur, to trzeba iść do środka i rozpalić w piecu. Ogień to jednak ogień i temperatura momentalnie zaczyna się podnosić. No ale w tej chwili tylko dziesięć stopni, więc za zimno jeszcze, żeby e, tutaj było sens w pomieszczeniu siedzieć. Niech się to ładnie pali i nagrzewa. Termometr położę tu na piecu, tak po prostu na początek z, czy-, z czystej ciekawości, zobaczyć, jak szybko będzie rosła ta temperatura. No bo dzisiaj też chcę się zmierzyć z tymi płytkami, czyli płytkami podobnymi do e, kafli piecowych. No trochę rozmiar inny, ale oczywiście identycznych nie ma. Ale kolor i mniej więcej kształt, czyli te załamania takie na rogach, podobne. Więc chciałbym, żeby tu było z kilkanaście stopni ciepła, żeby można było sobie w pomieszczeniu dalej pracować. Poprawki farby. Jak widać, prześwitów nie ma, więc skuteczna. Pierwsza warstwa plus właśnie jakieś poprawki. No i na finalnie pójdzie jeszcze na to druga warstwa. Ale to zdecydowanie później, bo jak widać wychodzi słońce, więc trzeba się troszeczkę przejść i przespacerować, wykorzystać tą pogodę.
Spacer zakończony, ale śmiesznie, bo przez spacer nie widziałem żadnych zwierzątek. A tu zobaczcie, co się przed chwilą działo. Spacer spacerem, a tu jeleń. No mnie się za bardzo nie bał, ale oczywiście jak wariaćko do niego wyskoczył, no to lota już do lasu. No wariaćko odpuścił, a jeleń gdzieś tam sobie biegnie. No taka niespodzianka na powrocie. No i teraz już w zasadzie chyba ja się schowam do budynku, bo słoneczko znowu za chmurami, no i po prostu robi się coraz chłodniej. Także pora na remont. Ale ten jeleń to naprawdę zrobił tu robotę. Niespodziankę na koniec spaceru. To jesteśmy w środku. No i teraz chwila pomyślunku, żeby dobrze porozmierzać i jakoś te płytki rozrysować sobie pewnie. Mam już poziomicę, w zasadzie to kilka poziomic. Ostatnio nie miałem żadnej, więc teraz mam nadmiar, ale kupiłem, żeby było na zapas. E, szyna, bo stwierdziłem, że będę układał je po szynie. Nie będę czekał po prostu, aż staną tu meble kuchenne, bo może meble kuchenne zrobię sam na wymiar. Jeszcze będę musiał się zastanowić, więc teraz chcę położyć po prostu płytki, żeby one były gotowe, a potem blat się podsunie pod te płytki, no bo będą meble na tych takich regulowanych nóżkach. E, biorę chyba miarkę, bo tak będzie najsprawniej. Rozrysuję sobie to na papierze, no i zaraz zobaczymy, jak jest na to plan. Chwilę się zeszło, ale wymierzyłem, mam nadzieję, że odpowiednie. Jak widać, przykręciłem już profil. Poziom jest równiutko. No i do tego właśnie profilu będę układał płytki. Rozmierzone, wyrysowane, zeszycik jak w szkole, ale no przydaje się zdecydowanie. No i teraz będzie pewne wyzwanie, ale to zaraz Wam w sumie pokażę. No bo o ile tą ścianę starałem się gdzieś tam wyrównać, no bo tu były dołki, górki, no to jednak nie w stu procentach mi się to udało. No i jak widać jest taka troszeczkę fala, a szczególnie tu jakieś no ponad pół centymetra i tu dalej też troszeczkę, więc będę musiał to nadrobić klejem. No ale to jeszcze jest nic. Najgorzej to będzie tu na kominie i tu odstaje, zaraz może wezmę poziomicę, dosyć dużo, bo złapmy tam sobie poziom u góry, u góry jest. No i tu widać, że też takie no nawet może półtora centymetra. Dużo, no ale jakąś zaprawą może to podrówna. Miejsca na gniazdka, które po Trzeba będzie powycinać. Zrobiłem tak, żeby nie wycinać tego w całej płytce, no bo trudno będzie potem całą płytkę, jak jest takie gniazdko, żeby nie pękła. Więc raczej wymierzyłem sobie tak, żeby obcinać po prostu narożniki z czterech płytek. Myślę, że będzie i łatwiej to docinać, no i będzie też stabilniej, no bo taka płytka nie pęknie. A na środku jakbym próbował taki wielki otwór wypakować, to raczej ta płytka by mi prędzej czy później pękła. Tu jeszcze e, trzeba będzie dorobić płytki na płasko, tak sobie pomyślałem. No i oczywiście od góry dołożyć. Więc nie wiem do końca, jak mi się spasuje ten narożnik, no ale myślę, że jakoś to będzie. Jeszcze chwilę sobie przemyślę, czy na pewno tak, ale na ten moment myślę, że trzeba będzie brać się za wycinanie w pierwszej kolejności tych może poziomych płytek. Sam nie wiem, jak to ogarnąć. Trzeba pomyśleć i tyle. Przemyłem płytki, bo w sumie u mnie leżały one sporo czasu. Ile wcześniej jeszcze w magazynie, w sklepie nie wiadomo. I tak teraz dopiero się przyjrzałem, że to są płytki z Indii. No przejechały kawał świata, żeby tu w sumie trafić. Taka w sumie dla mnie ciekawostka, bo nie myślałem, że opłaca się importować takie rzeczy. No ale jak widać opłaca, skoro to do sklepu przyjechało i finalnie trafiło do mnie. Z takich rzeczy, które jeszcze sobie teraz przyszykowałem, no to oczywiście drugie płytki, które sobie w wolnej chwili porozmierzam, jak będą tutaj układane. No i jakaś taka stara, zdobyczna maszynka do cięcia płytek, tak żeby było mi cieplej i żebym nie ciął tutaj gumówką w pomieszczeniu, tylko po prostu tu się nalewa wody, no i podobno ładnie i równo to przecina. Jest jakaś miarka, więc zobaczymy, jak to będzie wychodziło. E, tarcza, widzę diamentowa, więc płytki powinny się chyba ładnie przycinać. Do maszynki woda zalana, działa, chociaż trochę chlapie. No ale mam nadzieję, że dzięki temu, że jest woda w środku, to i cięcie będzie równiejsze i nie będzie się kurzyło. Tak się jeszcze przyjrzałem, tu jest w sumie regulacja kąta cięcia i można nawet sobie płytki na czterdzieści pięć stopni docinać, więc zobaczymy, jak to będzie wychodziło. No ale teraz pora brać i rozrobić klej. Tak jak dobrze pamiętałem, od pięciu stopni w górę, więc jak ja będę miał tam dwanaście czy piętnaście, to spokojnie myślę, że będzie dobrze. Eee, pięć minut, nawet cztery godziny roboty. Aha, więc spoko. No dobra, rozrabiam i próbuję swoich sił.
Klej wyszedł fajny, w sumie nie za gęsty, nie za rzadki, nie leje się i fajnie trzyma pacy, więc myślę, że będzie dobra proporcja. pięć minut niech on teraz podejrzewa, rozmieszam jeszcze raz. A w międzyczasie przyłożyłem sobie płytek parę, tak na próbę, zobaczyć jak to będzie wychodziło. No jest równo, w miarę równo, jeżeli chodzi o dołożenie do tej szyny. No ale gorzej od ściany, no bo tutaj może być troszeczkę wyzwań. Już nawet widać, że ta pierwsza płytka odstaje w porównaniu do tych kolejnych, które są równiutko ze ścianą. No tu idealnie nie jest. Najbardziej się boję tych dwóch miejsc. No i tu pewnie trzeba będzie dać zdecydowanie więcej kleju. Grzebień, no chyba mam taki w miarę uniwersalny. Nie wiem ile ma, chyba pół milimetra, pół milimetra, pół centymetra ten ząbek. Nie wiem czy nie za duży. Tak teraz przykładam do tych płytek, no ale jaki mam, taki położę. No i chyba co? Klej pójdzie na ścianę i będę szedł dokładając płytki. A tu gdzie jest go, gdzie trzeba kleju więcej, no to pewnie też pójdzie i na tył płytek. Taki plan. Zobaczymy jak to wyjdzie za chwilę w praktyce. Oczywiście najważniejszy jest początek i tutaj chwilę musiałem się pozastanawiać, jak odpowiednio nawet nanieść ten klej na ścianę, żeby nie spływało i nie było go za dużo. No ale finalnie już chyba wiem i znalazłem sobie fajny początek. Potem dwie pierwsze płytki, mniej więcej, żeby zacząć równo. Potem kolejne, jakoś to szło. Krzyżyki między nimi, co chwilę przykładałem poziomicę, żeby mi nigdzie też nie uciekło, nie zrobić fali po prostu na tej powierzchni. No bo wiadomo, najważniejszy jest początek. Jak początek pójdzie nie tak, to i potem całość będzie krzywo. Teraz dosłownie pięć płytek, no ale jest równiutko. Krzyżyki trzymają się ładnie. Tu widać, że jest równo, jeżeli chodzi o e, wysokości płytek. Jedyne co, to teraz jak będę dokładał sobie mm, klej, to od razu będę górę zabierał szpachelką, żeby nie robić tak jak tu, czyli po położeniu płytek nie zbierać kleju, no bo raz, że nie da się go równo zebrać, a dwa, że on może zostawać na płytkach i to też e, problem. No i oczywiście jak się zabiera potem ten klej, no to płytki można zruszyć, a ja tego nie chcę. No dobra, uf, jak powiedziałem, najważniejszy początek, na razie jest ok, no i oby tak dalej. Aha, jeżeli chodzi o krzyżyki, ja wziąłem dwumilimetrowe, no bo im większa fuga, tym oczywiście będzie więcej to potem nierówności wybaczało i gdzieś tam można będzie sobie korygować. No poza tym, jeżeli chodzi o kafle piecowe, tu fuga też jest bardzo duża, więc myślę, że te dwa milimetry będzie na tych płytkach ok. No dobra, to nie ma co, tylko trzeba lecieć z tym dalej.
No tak, i tu już mnie czeka docinka, bo płytka, która jest jakieś dwa centymetry za długa, więc trzeba będzie ją przyciąć. No i w tym miejscu gdzieś nie było za łatwo, trzeba było troszeczkę się nakombinować, nawet musiałem jedną płytkę ściągnąć, żeby to dobrze poziomicą złapać. Ale teraz finalnie jest równiutko, poziomica będzie widać, chyba widać. Na całej długości ładnie przylega, więc w końcu jest równo. Dobra, docinka i w sumie zobaczymy, jak to będzie, czy równo, czy krzywo cięło, szarpało w sensie. Cięcie ładniutkie, ale widzę, z ilością wody przesadziłem, bo teraz mi tu wszystko płynie. Niby był tu poziom mini-max narysowany, no i dolałem do maksa, ale chyba jednak za dużo. Dobra, to sobie zaraz wytnę, ale zobaczcie, jak jest z płytką. No mi się bardzo podoba, bo jest równiutko. To pierwszy rządek siedzi. No zeszło się dłużej niż myślałem, na pewno, ale jest dobrze i równo. Tu zrobiło mi się troszeczkę wyzwanie, bo na początku myślałem, że po prostu pójdą trzy płytki jedna koło drugiej, no ale chcę jednak robić na przemian, tak jak jest piec, długa połówka, więc nie mogę całej ścianki ułożyć po prostu na łatwiznę e, rządkami w ten sposób, tylko trzeba będzie dawać całą płytkę, zakończyć całą płytką, tu połówka, cała, cała połówka i znowu trzy całe, więc tu na pewno będą docinki. No i tym samym pewnie na końcu trzeba będzie jakąś listwę wsadzić, żeby ten docinek nie był aż tak widoczny. No zaraz się będę brał za następny rządek, ale w międzyczasie zgłodniałem. No i dzisiaj dla odmiany nie będzie to kiełba, a będzie boczuś. Zobaczmy, jak on tam wygląda, ale chyba jeszcze trzeba mu dać parę chwil, tak żeby złapał tej temperaturki jak najwięcej. Jak? No, prawie, prawie. Jeszcze może z pięć minutek, niech się przyrumieni. Oho, chociaż tu widzę, że a nie, to przyprawy się przypaliły. Hmm, no nic, to tłuszczykiem do ognia, no i zamykamy go jeszcze na chwilę. Pojedzone i tak przypomniałem sobie, że termometr tu stoi na piecu. Jest czterdzieści, trzydzieści dziewięć stopni. No czuć, że jest cieplutkie, więc piec już oddaje temperaturę, nawet tu u góry.
No a tu, gdzie wchodzi pierwszy kanał, to w ogóle gorący, aż trudno dłużej przytrzymać rękę. Więc ja na pewno palił jeszcze będę. Przyniosłem sobie jeszcze jedno pudełko drewna, no bo wiadomo, że jak płytki, to i ta temperatura musi być w pomieszczeniu większa. W sumie ten termometr to już bez sensu, żeby stał na piecu. Dam go tu koło drzwi, no bo tu zawsze jest temperatura w sumie najniższa. O, standardowo niech będzie na kabelku i będę mógł sobie obserwować, jak ona spada. Myślę, że będzie jakieś trzynaście, czternaście, może piętnaście stopni za jakiś czas. Bo na dworze też już się zrobiło, e, robi się w zasadzie pomału wieczór. Słońce sobie chwilę temu gdzieś tam ku zachodowi poszło, więc aby patrzeć, jak będzie szaro. Także cóż, ja włączę światełko. No i trzeba kontynuować z tymi płytkami. Ile się dzisiaj uda zrobić, nie wiem. Na pewno chcę jeszcze wykorzystać tą zaprawę. Czyli na tej zaprawie na pewno jeszcze jeden rządek. No i zobaczymy, jak będzie z obróbką tych gniazdek. Ale chyba już nagrywał, na razie tego nie będę. Chyba że coś ciekawego mi się trafi, no to wtedy. Także widzimy się za chwilę. Drugi rządek położony. Tu poszło już zdecydowanie sprawniej, no bo raz, że miałem pierwszy rządek, który mi całość wyznaczał. Dwa, że zmieniłem też sposób kładzenia kleju, nie na ścianę, ale na początek na płytkę. Z płytki dopiero zbieram nadmiar grzebieniem. No i w przypadku, gdy ewentualnie na ścianie jest jakiś odchył, to dopiero dokładam klej na ścianę. No i dzięki temu, jak widać, ściana nie jest tak popaćkana. Wydaje mi się też, że kleju idzie mniej, więc w ten sposób, czyli na płytkę, grzebieniem klej będę sobie dalej układał. No a teraz e, docinki, no co tu dużo mówić. Tu mam docinkę i jedna płytka trochę jest za długa, trzeba będzie ją przyciąć. Tu trzeba będzie ten taki jakiś półkole spróbować wyciąć. Nie będzie to oczywiście łatwe. No i myślę, że w tej chwili też położę sobie te płaskie płytki, skoro mam tu docinkę. Tak, żeby na pewno zakryło to, co jest od kafla i może gdzieś tam dosłownie ze dwa trzy milimetry wystawało. Taki plan, a jak zwykle, jak wyjdzie w praktyce, to za kilkanaście minut pewnie się okaże. Na górę kafli docinki mam już zrobione. Tak mniej więcej to będzie wyglądało. Tu oczywiście od góry jeszcze pójdzie kafel, który, e, będzie na kominie, więc ta szczelina nie będzie widoczna. Tu troszeczkę jest za dużo, ale jakoś tak, nie wiem, coś mi się chyba źle wymierzyło. No ale tutaj fugą czy czymś to wyrównam. No nie ma tragedii. Tutaj szczeliny między kaflami i tak są duże, więc będzie podobnie. Nie musi być idealnie <laughs> dwa milimetry.
Tak jak jest tu między płytkami. E, to zaraz przykleję. No a tu pomyślałem sobie, że jednak trzeba będzie wyciąć szablon. Szablon z tektury, bo tutaj jest za dużo takich zaokrągleń, schodków, żeby się bawić w wymierzanie. Kawałek papieru, idę po nożyczki, ołówek już jest. No i takim szablonem mam nadzieję, że łatwiej będzie sobie odrysować potem na płytce i dopiero docinać. A docinać tą wyżynarką, tą taką piłą stołową można by powiedzieć. Naprawdę fajnie to wychodzi, nawet do milimetra można sobie poprawki robić. No myślę, że ręczną szlifierką czy tą taką nożykiem nie byłoby szans w ten sposób tego docinać. Na pewno nie. Szablon wycięty, no taki trochę schodek i takie półkole, już odrysowane na płytce. No na oko nie byłoby szans tego dobrze dociąć. Mam nadzieję, że teraz jakoś to wyjdzie. No takich trochę nie do końca prostych, pod prostym kątem cięć będzie trudno wykonać, ale może pomalutku pójdzie. Takie dosyć mocno poszarpane, no ale w sumie wyszło i takie lekkie półkole. No oczywiście jakby się tam skupić i ciąć tak delikatnie, milimetr do milimetra, to by było i lepiej, ale tu i tak przecież pójdzie fuga i większość przykryje. Jedynie co, to znowu dolałem za dużo wody i wychlapało mi. Coś ta skala minimalnie maksymalny poziom wody nie jest idealna, ale sama docinarka jak najbardziej potrzebna i przydatna. To na dzisiaj fajrant docinki. Powychodziły jedne lepiej, drugie gorzej. Tu wyszło całkiem fajnie, czyli idealnie wokół puszki. No tu może troszeczkę mi się skosiło, ale też nie ma tragedii. Gniazdko przecież jak będzie miało osłonkę kwadratową, to wszystko po zasłania. Ile tego zrobiłem? Tyle co widać, czyli no mniej więcej pół myślę, bo jeszcze trzy rządki do góry, więc następnym razem powinienem to skończyć. Oczywiście tu, ale tutaj idzie łatwo, bo nie ma żadnych docinek i tak dalej. Najgorsze myślę, że dzisiaj za mną, czyli wyznaczenie tego poziomu. Nie robię dalej, bo już skończyła mi się całkowicie zaprawa, znaczy klej. No i zostało tylko kilka krzyżyków, więc bez sensu to już dzisiaj kontynuować. I tak bym musiał siedzieć potem do północy albo i dłużej. A tak następnym razem przyjadę, rozrobię znowu z jedną trzecią wiadra i myślę, że wtedy spokojnie skończę tą ściankę. No i być może nawet zacznę komin. I teraz najgorsza rzecz, której nienawidzę, to podomywać te wszystkie wiadra i narzędzia.
Zeszło mi się dosyć długo, no bo widać, że księżyc świeci, chociaż na nagraniu wygląda, jakby był pełny, ale w rzeczywistości to jest tylko jego fragment. Ja już czołówka na głowie, bo wszystko pozamykane i pogaszone. Niebo przejrzyste, nie wiem, czy gwiazdki widać na telefonie, pewnie nie, ale jest ich sporo. No i posłuchajcie, jak skrzypi śnieg. Mróz jest i to mróz dosyć ostry. Zobaczmy, ile tej stopni jest. No w tej chwili minus siedem, więc strach pomyśleć, co będzie nad ranem. Ja kończę odcinek i uciekam, także dzięki i do następnego razu.